Zapraszam na kolejną wideorecenzję wózka marki CAVOE, model axo. Będzie nam miło, jeśli na koniec polubisz nasz film i zasubskrybujesz kanał. Jest to już wózek bardziej terenowy, z dużymi kołami, amortyzowany z przestronną gondolą. Model ten występuje w dwóch liniach. Linia Comfort, którą testuję, to przede wszystkim solidne tkaniny w uniwersalnych kolorach z dodatkami w kolorze chromu oraz linia Style, gdzie spotkacie czarną aksamitną w dotyku tkaninę i dodatki w kolorze miedzianym. Waga wózka to dwanaście przecinek siedem kilograma. Jest on niezwykle zwrotny i dobrze wyważony, co czuć podczas podbijania na przeszkody. Amortyzacja na wszystkich czterech kołach. Hamulec na osi z tyłu bardzo mały. Przy powieszonej torbie trzeba zajrzeć pod spód, żeby w niego trafić. Koła z przodu można zablokować do jazdy na wprost i polecam to zrobić przy jeździe po bardzo nierównym terenie. Pamiętajcie również o konserwacji kół, czyli od czasu do czasu musicie je zdjąć i wyczyścić. Wózek testowany był nie tylko w miejskich terenach, w tym przypadku interesowała nas jazda zwłaszcza po trudniejszym terenie, czyli łąki, drogi szutrowe i dziurawe ścieżki. Tutaj duże koła i amortyzacja nie zawiodły. W standardowym wyposażeniu, które dostaniecie w cenie tego wózka, jest pojemna torba przypięta na rączce lub do noszenia na pasku na ramieniu. Znajdziecie tu również dwie folie przeciwdeszczowe, osobna na gondolę i spacerówkę, moskitiery, a torbę po odsunięciu będziecie mogli wykorzystać jako podręczny przewijak. Pokrywa gondoli ma dodatkową sekcję, którą można podpiąć do budki i zasłonić dziecko przed wiatrem. W budce jest daszek oraz ukryta pod suwakiem dodatkowa sekcja, która po rozłożeniu powiększy budkę. Z tyłu na całej szerokości budki znajduje się panel wentylacyjny. Mechanizm składania budki nie wymaga wciskania żadnych przycisków. Rączka, która znajduje się w gondoli, służy do jej przenoszenia. Możemy też na niej powiesić zabawki dla dziecka lub odpiąć całkowicie. Pokrywa szczelnie przylega, bo jest zapinana na suwak. Wnętrze ma pikowaną tkaninę, która jest miła w dotyku. Boczne osłonki można odpiąć w całości do prania. Materac jest elastyczny i wysoki. Osłonkę z niego również możemy zdjąć do prania. Długość wewnętrzna gondoli to siedemdziesiąt osiem centymetrów, szerokość trzydzieści trzy centymetry. Do zdjęcia gondoli musimy używać równocześnie dwóch przycisków. W spodzie są nóżki, które chronią materiał gondoli przed zabrudzeniem. Dużym plusem w przypadku gondoli jest też możliwość złożenia jej na płasko do przechowywania i przewożenia. Koszyk umieszczony na stelażu ma odchylaną klapkę, co ułatwia dostęp do włożenia tam różnych rzeczy.
Siedzisko spacerowe może być zamontowane w dwóch pozycjach, tyłem do kierunku jazdy lub przodem. Przeznaczone jest dla dzieci aż do dwudziestu dwóch kilogramów. Ma kilka ważnych dla rodziców atutów. Jeden z nich to budka z materiału U V, którą można powiększyć aż o jedną trzecią, rozłożyć daszek z przodu i dodatkowy panel ukryty pod suwakiem. W górnej części znajduje się okienko do podglądu i wentylacji. Kąt nachylenia oparcia może być ustawiany w trzech pozycjach. Długość całkowita po rozłożeniu na płasko to osiemdziesiąt pięć centymetrów. Podnóżek również możemy ustawiać w kilku pozycjach. W dolnej części ma półeczkę na buty z materiału łatwego w utrzymaniu czystości. Siedzisko jest duże, plecy mają czterdzieści osiem centymetrów wysokości. Jest bardzo miękkie, a dziecko zostanie zabezpieczone pięciopunktowymi pasami z osłonkami na ramiona i pas krokowy. Do wsadzania dziecka udogodnieniem będzie odpinana i odchylana barierka. W cenie wózka znajdziecie też ocieplany śpiworek na nóżki i oparcie. Po przypięciu będzie on bardzo szczelnie zasłaniał dziecko. Po odsunięciu pleców w śpiworze uzyskamy dodatkową funkcję tego elementu, a mianowicie będziemy mieć wkładkę na siedzisko. Duży plus dostaje ten model za możliwość złożenia go razem ze spacerówką i to w obu kierunkach. Wygodna rączka pozwala nam przenieść ten wózek. Przepinając siedzisko w drugim kierunku uzyskamy ten sam rozmiar. Producent zapewnił nam również adaptery do fotelika samochodowego, dzięki którym wepniemy większość markowych fotelików w ten stelaż. Plusy? Duże koła, amortyzacja, duża gondola i spacerówka. Minus? Brak regulacji wysokości rączki. Zapraszam również na naszą stronę w w w kropka baby expert kropka p l, na Instagram oraz Facebook.